Witam w kolejnym filmie. Chciałbym szybko sprawdzić ten budowany malutki teleskopik, taki co robiłem tutaj na kanale niedawno temu. Pokazywałem, jak tam w szopie buduję tak na żywca taki malutki teleskop typu refraktor, tak. No chciałbym zobaczyć, jak przez niego księżyc widać, ale zobaczcie, dzisiaj są złe warunki obserwacyjne, jest takie zamglone te niebo. Wszystko jest zamazane, nawet jak dam na zoom, to zobaczcie, jak ten księżyc wygląda. Zero szczegółów, taka no zamazana plama, tak, ale zobaczymy, czy cokolwiek ten teleskop tam lepiej pokaże, bo to jest raczej taka luneta obserwacyjna, krótkodystansowa, tak, bo to jest obiektyw jest z tego, zrobiony z okularu lornetki, więc to raczej nie jest na jakieś takie dalekie odległości. I zauważyłem, że też on ma pewne problemy prawdopodobnie z tym pryzmatem diagonalnym, którego tam wykonałem. Nie jest to, albo ten kąt 45 stopni nie jest taki idealny, bo go za bardzo nie trzyma, przez co może to wpływać na podwajanie obrazów. Lusterko w tym pryzmacie jest użyte z rzutnika. No i ono jest dosyć dobre, tak, jeśli chodzi o transmisję światła, ale nie wiem, czy takie lusterko w 100% może zastąpić takie astronomiczne, tak, ja to badam na razie. Więc taka jest tutaj próba, o, jego tu postawiłem. To jest to, co budowałem, tak. On jest przywiązany taśmą, przyklejony do statywu z lunety chińskiej SV Boni. Jest po prostu przyklejony, tak. No i teraz sobie tutaj włączę. Trzeba tu ustawić na księżyc. No i zobaczymy, tak, czy coś będzie widać. I widzicie, patrzcie, jaki jest problem z nieosiowością. Nie wiem, czy widzicie te wielkie plamy, te kropki. To są kratery księżyca, które zostały wywalone na pierwszy plan obrazu. A księżyce widzimy aż trzy. Momencik. O, może teraz będzie widać to. O, tam widać normalnie księżyc. Co ciekawe, nawet jakieś delikatne szczegóły da się zobaczyć. Próbuję to powiększyć. Lecz jest za duży blask, przydałby się jakiś filtr. Widać delikatnie morza na księżycu. Te szare obszary. Ale widzicie, że księżyc jest podwajany. To jest prawdopodobnie wynik tego pryzmatu, który może nie trzyma osiowości.
No właśnie co chcę to sprawdzić, tak? <laughs> Patrzcie, kratery wywaliło na pierwszy plan. Dlatego, że tutaj mamy do czynienia jakby z tym, że ogniskowa tu się troszeczkę tak, nie wiem, dubluje. Zobaczcie, kratery. Widzicie kratery na pierwszym planie, jako tak jakby tu był kolejna warstwa księżyca. No, jest problem z tą osiowością. Nie wiem, czy coś by pomogło rozebranie tego pryzmatu i zrobienie regulacji kąta, może by to wpłynęło. O, moment, może mi się uda jakieś kratery pokazać. Aj, ucieka mi cholera, księżyc ucieka właśnie z tego. O, coś przeleciało. Cholera. Bardzo ciężko jest nawigować na takim malutkim statywie. O, teraz się przez chwilę wyłoniło, ale trudno mi jest utrzymać go w polu. Statyw jest też bardzo ważny. Odgrywa tutaj kluczową rolę, by był zrobiony z dobrych materiałów, stabilnych i miał mikroruchy, tak, bo bez tego to jest dramat. Bez mikroruchów statyw to tak jak jechanie samochodem bez pomagania kierownicy. Oj, cholera. Jest problem. Czasami uda się... O, zobaczcie, teraz było widać morze. Jest za duży blask. Gdyby był filtr, to udałoby się dostrzec kratery. Może da się to ustawić, ale musiałbym inny tryb obrazu użyć, który by nadmiar tego blasku światła troszeczkę odbił. Jest, kurde, za duży blask. O, może tak, cholera, nie da się to tak. Nie jest to takie proste. Za bardzo to się wszystko trzęsie, a ja tu rękami trzymam telefon nad wyciągiem. Warunki nie są dobre, no wiadomo, jest zamazany ten księżyc, jest mgliste niebo i o jakichś szczegółów nie ma mowy wielkich, ale powinny jakieś delikatne kratery tam się pojawić, tak? Okej, może powiem tak, ja widzę przez okular kratery, lecz telefon ma bardzo spory problem, żeby się wyostrzyć. Mimo mgły ja jestem w stanie w okularze zobaczyć delikatnie kratery, ale to się nie naświetla. Widzicie, co się dzieje. Jest jedna żółta plama, dlatego że telefon się nie może dogadać, tak, z tym. Jest dużo po prostu światłosiła. O, teraz. O coś takiego.
To i tak jest 50% tego, co ja widzę w rzeczywistości. Już pomijając to dublowanie, tak? O, teraz było widać. Widzicie, że się przebijają morza i szczegóły, ale jest to mi ciężko cholera pokazać, bo ten statyw to się do niczego nie O, teraz, moment. Jest, jest, udało się. Widać nawet kratery. O, widzicie. Tam widać kratery. O, teraz. Żeby tylko jeszcze nie trząsł. Cholera. Widać na biegunach kratery. Ale to jest ciężko. Ja pierniczek, ciężko to utrzymać. Bo muszę telefon trzymać pod odpowiednim kątem, żeby w ogóle zarejestrował to. Może tak, powiększmy to. O, zobaczcie, teraz widzicie kratery na biegunach. Da się zobaczyć kratery, nawet na tym nagraniu. To powiem wam, że na żywo jest lepiej sporo. Ale nie jest to idealny teleskop. Teraz zobaczcie, są kratery na biegunach, popatrzcie się. A już a propos tego blasku, pomijając ten blask, tak, bo w tym zanieczyszczeniu światłem, no musiałby być filtr księżycowy. Kurde, a może przyniosę jakiś filtr księżycowy na okular? Ale nie mogę chyba, bo to jest okular samoróbka. A może? Zaraz spróbuję go jakoś tutaj włożyć, to zobaczymy, czy coś to pomoże. Okej, nawet zobaczcie. Próbuję cicho, cicho, mimo nawet filtra. Widać kratery, ale nawet mimo filtra jest ciężko to pokazać. Ta nieosiowość może wkurzać, nie? O, teraz wypieprzyło na pierwszy plan kratery. Zobaczcie, jakie duże one są.
Widzicie, co się dzieje? Wypieprzyło kratery na pierwszy plan. No jest nieosiowość, tak? I ten pryzmat jest do poprawy. Patrzcie, patrzcie tutaj. Na pierwszym planie widzicie kratery Księżyca. Tak jakby kolejna warstwa Księżyca, tak jakby jeden duży księżyc. Zobaczcie tu, widzicie szczegóły powierzchni. Na pierwszym planie, a pod tym planem jest dwa księżyce. To jest nieosiowość, tak? Ten pryzmat albo jest nieidealnie pod kątem 45 stopni, albo coś jeszcze innego w tej taniej optyce jest, tak? O którym ja nie wiem. Zobaczcie, kratery wypierdziela na pierwszy plan. I widać takie duże kropy. Moment. Może uda mi się lepiej to pokazać, bo czasami na żywo wiadomo, że ten obraz jest fajny, ale telefonem nagrać to już nie jest takie proste. Kurde. Karkołomność spora. Spora, spora. No i tak to wygląda. Zobaczcie, rozpieprzyło mi ten obraz. No, ciężko ustawić, bo jest za duży blask. Światło jest bardzo rozproszone i to wszystko powoduje, że się nawet nie chce wyostrzyć. Wywala kratery, te czarne kropki to wywala na pierwszy plan. No jest jakaś nieosiowość w tym pryzmacie. O, popatrzcie teraz, widzicie, co się dzieje? Tam są normalnie kratery Księżyca. To są kratery, które zostały wypieprzone na pierwszy plan. Efekt jest taki jak na teleskopie z lustra łazienkowego, co tam kiedyś pokazywałem. No ale to wymaga, to może dałoby rady skorygować tym, warto poczekać na dobre warunki astronomiczne, aż będzie przejrzyste niebo i spróbować zrobić regulację do pryzmatu i tak regulować kąt nachylenia tego pryzmatu, aż obraz będzie skupiony w pełni, ponieważ tu już mamy do czynienia z większymi odległościami. Ta lunetka się nadaje do obserwacji, nie wiem, tam przyrody, coś, co leży kilka kilometrów od nas, tak? Do jakichś takich naziemnych obserwacji, ale już na Księżycu już trochę jest słabo. No da się tak, też się da, ale trzeba się tu napocić, żeby tutaj wycelować tak ten telefon, aby... Cholera, widzicie, ten obraz się jakoś zarejestrował. Nie, no dobra, chyba nie ma sensu, bo jest lipa. Jest po prostu, nie dość, że warunki są słabe, bo jest mglisto, to druga sprawa, że Ciężko też na tym statywie operować. To muszą być jakiś konkretnie zbudowany statyw z mikroruchami, który będzie pozwalał mi tak jak w tym moim teleskopie dziesięcioletnim już, tak, że tam jest to wszystko stabilne i można ten obraz pokazać i idealnie, tak jak igła niemal, tak, jest tak ostry. A tutaj to wszystko lata, to jest lipa, tak, do tego, żeby cokolwiek nagrać tutaj. No, kratery wypierdziela na pierwszy plan. No jest nieosiowość, tak, w tym pryzmacie. Niby w tych obrazach naziemnych, kiedy mamy dzień, to elegancko się wydaje wszystko ostre, ale już w nocy tutaj nie jest najlepiej, jeśli chodzi o niego. Dobra, myślę, że szkoda tutaj się męczyć, bo i tak nic lepiej nie pokażę, bo jest po prostu słabe warunki. To raz, a dwa, że no jeszcze wymagałby jakiś tam ten teleskop, ten mały refraktor wymagałby pewnej jeszcze tutaj zrobienia pewnej regulacji tego pryzmatu, co mogłoby skupić tą wiązkę światła i nie byłoby tego efektu podwajania obrazu i finalnie mogłyby lepsze szczegóły być widać, ale nawet powiem Wam, na żywo patrząc, da się zobaczyć te takie detale jak jakieś, powiedzmy, kratery większe, tak, powiedzmy te morza, no widać, tak, ale nie jest to jakaś rewelacja, wiadomo, to nie jest teleskop raczej zbudowany pod... On by mógł służyć do astronomii też, ale do bardziej, ale musiałby trochę większy ten obiektyw być, kupiony dobrej jakości, tak, większą tubę zrobić, lepiej ten pryzmat wykonać, bardziej stabilnie to wszystko zrobić, porządny do tego statyw z mikroruchami, wtedy tak, wtedy to by było sens, a to jest czasochłonne i pracochłonne, żeby coś takiego zrobić w pełni. Przede wszystkim dużą rolę odgrywa tutaj idealny, stabilny, mocny statyw z mikroruchami. Wtedy możemy tym płynnie nawigować i możemy to pokazać dobrze. A tak bez statywu jest po prostu wszystko lata, telefon nie jest w stanie się dogadać z okularem tak, żeby pokazał to w sposób taki dokładny. Także może starczy w tym filmie, bo tak chciałem tylko zobaczyć sam dla siebie, co wyjdzie, ale widzę, że ta pogoda nie pozwala najlepiej tutaj pokazać. Także dzięki za uwagę. Widzicie, że ja nie mam oporów przed tym, wracam, jakakolwiek by prawda nie była w tym, trzeba to pokazać, tak, bo nie wystarczy coś tam zrobić, tylko trzeba ludziom też pokazać, czy to działa. To ma prawo działać lepiej, ale wymaga jeszcze pracy, tak? To nie są rzeczy, które można zbudować w ciągu kilkunastu, czy tam minut, czy tam godziny, czy dwóch, czy tam jednego dnia. Można szybko zbudować, ale żeby to dopieścić, to wymaga to wielu testów i regulacji. Dobra. Także tyle. Dzięki za uwagę i do następnych filmów. Pozdrawiam. Cześć.